Siemaneczko, w tym odcinku jak zwykle jesteśmy znowu w grze Minecraft i dzisiaj, tak powiedziałem, w pierwszej serii nasz na telefonie stworzyłem, ale to w końcu miejsce dla widzów, nowych subskrybentów i starych też subskrybentów, naszych moich widzów, które wam zaraz pokażę. To jest tylko, ja się goły baszkę portalu, portalu, a tu nie ma. Dobra, to widzę do góry, lecimy tutaj szybko. To bitcoin to, to bardzo... Gdzie jest ten portal? No. Dobra, szybko wchodzimy, wyjdziemy znowu i chyba to tak zadziała. Dobra, widzę, to lecimy szybko. I zadziałało. Nie, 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 nie. Naprawdę, widzowie, naprawdę. Dobra, widzicie, chciałem się pochwalić, tutaj wiem jak to zrobić, ale jednak nie wiem. Nie było jednak tematu. Dobra, widzę, szybko to idziemy po schodach jednak. Te schody są najpotężniejsze, najlepsze są na świecie, widzowie. Najlepszych nie mam. Takie naturalne. Dobra, tutaj sobie szybko zakręt. Idziemy tutaj tędy. Dobra, widzowie, wy też macie czas, żeby zostawić subskrypcję i łapeczkę w górę na tym kanale. A ja my już lecimy tutaj szybko. Dobra, widzę, tutaj szybko tutaj lecimy, to trochę potrwa. A jak to działa? O, ty mogę podpalać, wo, wo. O nie, full kwarc. Ale fajnie poleciał. Dobra, co ja tutaj nic nie potrzebuję. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Tego nie potrzebuję. Dobra, widzowie, na to, ale nie zwracajcie uwagi, bo to jest dalej w budowie. Uwaga, czy trafię? Siu. Nie widzę, że trafię na radę. Hmm? Druga próba. Siu. Tam, no dobra, wioska dalej się trzyma. Nie topi się. Dobra, to jeżdżamy, jak widzicie. Drzewo na drzewie, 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 na drzewie. Tak do trzysta sześćdziesiątej piątej kratki, na, na maksymalnej wysokości, widzowie. Tutaj lecimy, a to nie jest przypadkiem, bo to jest, to to jest ten widzów. Te domki będą budowane dalej i tam będą wasze niki lub kanały nawet, jak będziecie chcieli. Za każdą subskrypcję, jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę i komentarz z, napi-, z hashtag, ale tego też nie powiem, musicie wejść w komentarze i zobaczyć, co napisałem tam, bo sam na razie nie wiem. To się położyło. Dobra. A! O.
Okej. Mój Boże. Pracować nic nie spaliłem, fajnie. No mam taki inteligentny. Dobra, widzowie. Tutaj spróbujmy to jakoś wejść, dobra. Jesteśmy u góry. I tutaj już jest dziura w dachu. Tutaj już są napisane temu. Jak chcecie, to sobie zapauzujcie. Widzicie tutaj akcji Boruwa, Filip, Kapać, Fajny Koala, Xloc, Karol, Alvaro, Karix, YouTube Kozak, Janek Skok, widzowie, u góry już nic więcej nie ma, no można spróbować wejść do góry, na nie, o tu, ten nawet fajny, o nie zamknę po prostu, okej. Wchodzimy tutaj szybko i tutaj jest ten to kolejny domek, prawie już go minę. <gasps> Dziura w domu. Więcej dziur. Tutaj jakby tutaj dalej tam chyba wyżej już nic nie ma. I tak wyglądają z takiej mniejszej odległości. Tutaj dwa tysiące dwadzieścia jeden, dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tutaj powstał ten świat, widzowie. I mój kanał. I napiszcie w ogóle w komentarzu, czy chcecie odcinek, gdzie oceniam pierwszy odcinek na tym na YouTubie. A wy nie zapomnijcie o łapce w górze, jeszcze z wami żegnam. Na razie, papa. Cześć!